Z Kononowiczem, który był u pana ze szkolnej. Proszę pana, kiedy pan przyjedziesz do mnie naprawić samochód? Pytam pana. Umawialiśmy na piątek. Białystok. Nie, nie Krzyż Wielkopolski, tylko, proszę pana, to jest mój numer. Nie, proszę pana, nie Wielkopolskie. Ja przyjadę i naocznie do pana. Dobra? A, pan w Krzyżu jest, tak? Proszę pana, to kiedy pan przyjedziesz? Ja byłem u pana, proszę pana, byłem, pan podał swój numerek mnie.
On gdzieś dzwoni nie tam, gdzie trzeba.
Andrzej Elektryk.
On dzwoni nie tam, gdzie trzeba.
Proszę? A, przepraszam.
Może nie ten numer wybrałeś. <laughs> Zadzwonił do chłopa. Kiedy pan będziesz? Krzyż Wielkopolski. O kurwa. <laughs> Kiedy pan będziesz naprawić samochód? <laughs> Chłop Bogu ducha winien. <laughs>
A ten nie odbierać mógł.
Prowadzi rozmowę, czyli zajęte jest. Musisz poczekać chwilę.
A kiedy pan przyjedziesz? Nie, proszę pana. Albo dzisiaj, albo jutro.
Albo w czwartek.
Te 2 dni daję panu, panie Andrzeju. I proszę pana, musisz pan się wyrobić. Mnie nie obchodzi, panie Andrzeju. Pan uzgodnił ze mną, było uzgodnienie na czwartek, piątek. To pan musiał tak zrobić, ażeby był na mojej ulicy i robił. A mnie nie obchodzi te samochody, proszę pana. Mnie obchodzi mój samochód. Ja panu zleciłem, poleciłem mój samochód Lublin i pan miał przyjechać zrobić. Halo, halo.
To już nie przyjedzie. Już nie przyjedzie.
Ja zajadę do jego.
No i co ty powiesz? To samo co tu?
Co?
To samo co tu?
Tak pojadę, tak? Bo nie mamy. Powiem, albo dziś przyjeżdżasz w facecie.
A jak nie powie, że nie, to co?
Co?
A jak powie, że nie, to co?
Te zdjęcie.
I co?
Aparacikiem i wiadomo gdzie pójdzie.
Na trójeczkę?
Nie, do Urzędu Miejskiego.
A za co?
Za ojczyznę. A mnie to cudze samochody, ja mu pokażę. Mnie te samochody, mnie mój samochód panie obchodzi. Umawiałem się z panem? Umawiałem się. Czwartek, piątek było. Albo ten, albo ten. Miał pan zadzwonić, nie zadzwonił. Dlaczego pan tak robisz? Co pan mnie masz za takiego dziedzica? Ile masz pan lat? Ale ja...
I jeszcze telefonu od ciebie nie odbiera.
I telefonu pan nie odbierasz.
O to brzydko.
Ładnie?
No brzydko.
No.
Szymon, ładnie czy brzydko?
Brzydko, brzydko.